Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was witam gorąco w nowym tygodniu. Chcemy wszystko na chwałę Bożą. Podobać się Jezusowi, być z Jezusem. Dzisiaj Ewangelia zaczyna się takimi słowami. Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić Go na próbę, domagali się znaku. Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem. Można być przy Bogu i nie doświadczać Jego mocy, Jego bóstwa, tego, co nam daje. My też tak możemy. Być przy Bogu i nie doświadczać, że to jest Bóg żywy, Bóg, który jest obecny przy nas w naszym życiu. Możemy z Nim rozprawiać, rozprawiać o naszych trudnościach, kłopotach i nic się nie dzieje. Nic się w nas nie dzieje. Spotkanie z Jezusem, z Bogiem żywym przemienia. Przemienia codziennie na nowo. Podnosi, daje nadzieję, budzi życie, budzi serce. Faryzeusze tego nie doświadczyli. Apostołowie przy swoich zmaganiach, trudnościach w rozumieniu, w przyjmowaniu słów Pana Jezusa, codziennie dawali się podnieść na nowo, żeby iść za Jezusem, żeby iść za Nim na nowo. I to jest nasza droga. Tak chcemy się dzisiaj spotkać z Jezusem. Do tego Was bardzo zapraszam. Zachęcam, żebyśmy nie szli w kierunku rozprawiania z Nim, a nadziei w Jezusie, budzenia serca, budzenia nadziei w Chrystusie. Tak się módl, spróbuj tak mówić do Jezusa, tak patrzeć na Niego, tak być przy Nim. Faryzeusze byli przy Jezusie i rozprawiali z Nim. Jezus był fizycznie, ale nie spotkali się z Bogiem, z Bogiem żywym. A my chcemy spotkać Boga żywego. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień i chcemy wołać o Ducha Świętego. Teraz razem z Mocnymi w Duchu poniżej są dwa utwory do wyboru. Wołanie o Ducha Świętego, aby moc Boża nas przenikała we wszystkim. Do zobaczenia.